Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. A B C żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Nadchodzi astronomiczna zima, więc pora na moją przypominajkę dotyczącą witaminy D w diecie. Witamina D to jedna z witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, mająca ogromny wpływ na zdrowie człowieka. Kojarzona jest i słusznie, głównie z regulacją gospodarki wapniowo-fosforanowej. Wpływa bowiem na wchłanianie wapnia w jelicie i mineralizuje kości, co oznacza to, że szczególnie powinny wytężyć teraz słuch kobiety, bowiem co siódma kobieta w Polsce cierpi na osteoporozę, co czwarta ulegnie z tego powodu złamaniu w okresie premenopauzalnym. Uwaga, organizm ma zdolność wytwarzania witaminy D. Jest to jednak zależne od dostępności słońca i ekspozycji na nie. Jeśli ktoś nie przespał lekcji geografii w siódmej klasie, wie, że dostępność do promieni słonecznych zimą w Polsce jest marna. Do tego głównie spędzamy czas w sztucznym świetle i poziom witaminy D endogennej spada i to do poziomów poniżej suboptymalnych. Już dawno choroby takie jak cukrzyca typu drugiego, stwardnienie rozsiane, depresja, twardzina układowa, choroby sercowo-naczyniowe, otyłość czy rak jelita grubego, rak piersi, trzustki zostały bezpośrednio powiązane z niedoborem witaminy D, który w naszej strefie klimatycznej jest już niestety powszechny. Jeśli jeszcze ktoś ma wątpliwości, czy dodatkowo suplementować się witaminą D zimą, zachęcam, by po pierwsze zbadać sobie poziom witaminy D i monitorować go w ciągu roku. Dla utrzymania funkcji organizmu i odporności niezbędne jest utrzymanie poziomu witaminy D w górnych normach laboratoryjnych. Po drugie, jeśli badanie jest niemożliwe, warto skupić się na objawach. Wieczne zmęczenie, chandra, niemożliwość w wyspaniu się, problem z koncentracją, naganna dieta, brak aktywności fizycznej, nadwaga czy otyłość, wówczas zaopatrzmy się również w witaminę D i zaobserwujmy nasze samopoczucie. Większość pacjentów już po miesiącu dobrze dobranej kuracji mówi, że czuje się energetycznie, jakby przesiadło się z syrenki do Mercedesa. Głównymi źródłami występowania witaminy D w żywności są ryby morskie, w niewielkich ilościach znajdziemy ją w jajach, mleku, olejach roślinnych czy wątróbce. Przeważająca część witaminy D w organizmie, około dziewięćdziesiąt procent jednak nadal pochodzi z syntezy skórnej. Osobiście dlatego zachęcam do suplementacji co najmniej w okresie jesieni, zimy oraz wczesnej wiosny. Dla każdego pacjenta, ale w szczególności dla osób zestresowanych, pracujących zmianowo, z chorobami współistniejącymi, z obniżoną odpornością, z alergiami, z cukrzycą, otyłością czy niedoczynnością tarczycy. Dziękując za dziś, zapraszam na kolejną audycję i do słuchania nas na platformie Spotify.